Yo, yo, elo, ja jestem Kokido, to kolejny odcinek z Geometry Dash. No i ostatnio nie przeszliśmy tego, ale dzisiaj postaramy się to przejść. Może zajmie to sto prób, może nie, ale my to przejdziemy. <laughs> Fajnie, mam takie spowolnione tempo, że na pewno mi się uda. <laughs> No. No, serio? Trzy razy kliknąłem, a to nie zadziałało. Okej. Idzie. Powoli idzie. <laughs> Ale idzie to. Jeszcze nie zginęliśmy. Się teraz boję, że nagle się odlaguje i przegrałem. <laughs> Ale to by było chamstwo, więc chyba nie będzie. Dobra, udało się. No nie, jak to nie skoczył? Ale oszustwo, ale rekord pobity. Nareszcie udało się tam. O jeden procent, ale się udało skoczyć tam, gdzie chciałem. No, no to dzięki temu, że to idzie na YouTube'a i wy mnie oglądacie. To wszystko dzięki temu. <laughs> Okej.
No jak to nie skoczył? No to było chamstwo. Naciskam z trzy razy na, żeby ten on... Aha. <laughs> To było fajne. Nie wiem, jak to na odcinku będzie wyglądać, ale tutaj naprawdę wygląda, jakby były tak straszne lagi. Jak wcześniej miałem spowolnione tempo, tak teraz mam za bardzo przyspieszone? Coś w tym stylu. Tak jakoś dziwnie to wygląda. Okej. Udało się. Dobra, teraz lot. Zamierzam też ogólnie kupić sobie P S cztery i z niego nagrywać. Coś takiego jak gry o wrestlingu, gry różne sportowe, FIFA, ale też horrory, na przykład taki Until Dawn. Kurde, zapomniałem o tym. Myślałem, że się uda, ale jednak nie. Ale to jeszcze raz i się uda. Okej.
Okej, udało się. W miarę. No nie! To było chamstwo. Ja się tak nie bawię, to jest oszustwo. <laughs> Nie, nie będziemy się denerwować, bo to gra tego chce. Jak się będziemy denerwować, to nie będzie nam nic wychodziło. A jak się nie denerwujemy, to idzie. Okej. Muszę się trochę skoncentrować, więc będę trochę ciszej. No i okej. Ja nie wiem, co tu się dzieje w ogóle, tu jeszcze nigdy nie byłem. Chyba że na practice mode, ale mi się wydaje, że to nie ja go przechodziłem. No nie! Ale to było wredne! Nagle takie spowolnienie. Nie! Ja się tak nie bawię. <laughs> To powinno być inaczej. O ja. No i dziewięćdziesiąt pięć. Super. Po prostu świetnie. Ale to dzisiaj przejdziemy jeszcze. Się obawiam, że to będzie jedyny, co, przy... co przejdziemy w tym. No nie, za wcześnie. O nie. Teraz nie mogę wyjść z pierwszego punktu. Dobra, teraz się udało. O. Udało mi się. Dobra.
Easy. Dobra, dobra, spokojnie. Spokojnie, a wszystko ci pójdzie. <laughs> Okej, okej. To już mam wyćwiczone praktycznie na pamięć. Czasami się błędy małe zrobią. A czasami też lagi. <laughs> Ale tak to to mam wyćwiczone. To też jeszcze mam. Ale to już do góry nogami to już czarna magia. <laughs> Nie, też jest dość łatwa, ale tam jest jeden taki moment, że jeżeli o sekundę źle wyskoczysz, to już dupa. <laughs> No jak to nie? No nacisnąłem to z trzy razy jakieś. No nie wierzę, że nie zaliczyło. Kurde, jak mi teraz wychodzi tamten chamski skok, to teraz nie wychodzi mi dalsze też. A miałem dziewięćdziesiąt pięć, no nie wierzę. I nie mówcie, że się teraz na dziewięćdziesięciu pięciu zatrzymam. No co jest? No kliknąłem jakieś trzy razy. Albo dziesięć. No nie wierzę.
Serio? Serio? <laughs> Ale... Dobra, nie będę się wkurzał. <laughs> Nie będę się wkurzał. Po prostu nie warto, no. Serio, to był po prostu mój fail i tyle. <laughs> Ale gdyby nie te lagi, to czasami mogłoby być gorzej. No, co? Albo lepiej. <laughs> Dobra, nieważne. Muszę klikać kilka razy naraz, żeby się zaliczyło, bo inaczej przegram w najgorszym momencie. Wtedy, kiedy kliknę, a mi nie zaliczy, to jest... Nienawidzę tego po prostu. Dobra. Lot jest easy. Okej. No wiedziałem po prostu. Przypomniało mi się w ostatniej chwili, jak już skoczyłem, więc... Aha! No i super. <laughs> Ja to muszę przejść w tym odcinku. Po prostu tak byłem daleko i przegrałem dziewięćdziesiąt pięć procent. Się wkurzyłem wtedy, ale teraz już nieważne. Teraz będzie sto, chyba że nie będzie. <laughs> No właśnie. Teraz będzie sto. Jak to mówią, do dwudziestu dwóch razy sztuka. <laughs> A może do stu, tak mówię, nie wiem. Zaraz się okaże.
Dobra. No nie wierzę, no. Czyli do stu jednak. <laughs> O nie. <laughs> Głupi guzik. Dobra, udało się. Ledwo. Dobra. No czemu? Ja się teraz nie wkurzam na grę, tylko że czemu mi nie działa? Jak naciskam, to powinno zadziałać, a tu nie. Stoisz. Trochę mnie to wkurza. No i teraz to w ogóle. <laughs> Teraz już się nie wkurzam, tylko śmieję z tego, bo to jest śmieszne po prostu. siedemnaście minut odcinka, ja kurde utknąłem <laughs> przed tym czarnym. Bo mi guzik nie działa. Czy tam przycisk na myszce, kurde. Okej, teraz wyszło. Klikaj sto razy, może się uda. Dobra, kliknąłem sto razy i się udało. A teraz lot easy powinien być. Chyba że nie będzie, to wtedy będzie źle. Ale fajnie spowolnione, nie ma takich lagów, tylko spowolnienie jest. To łatwiej idzie. No i teraz się zaczyna. Oja, ale lagi, nie, to mi się nie podoba. Nie! Nie, ale jestem. <laughs> Dwa razy.
Wolne. Czytałem ogłoszenie. <laughs> Ja tu gram, a tu mnie ogłoszenie jakieś wyskakuje. No nie. To mi się nie podoba. Okej. No. No, leci. Leci, leci. Ale czy doleci, tego nie wie nikt. Nie no, ja wiem, dolecę, dolecę, ale co dalej? <laughs> Okej, wyszło, wyszło. Teraz jest. Nie! Zapominam o tym już, kurde. Dobra, już. Teraz na spokojnie. Do trzydziestu razy sztuka. Nie będziemy do stu, bo mi się nie chce. Do trzydziestu i wyjdzie. Nie, no nie wyjdzie, bo lagi są straszne. No serio! To nie było przez lagi, tylko przeze mnie. <laughs> Dobra, nieważne. Jest. Ja się wsłucham muzykę i mi wyjdzie. Okej.
No nie, no jak to wyszło? No nie, ale oszustwo, ja się tak nie bawię. Okej. No jak to? No nie, to był chamski lag, bo akurat wtedy zaczął się i w ogóle się nie ruszył. No nie, mhm, fajnie. No nie bawię się, to jest wredne. Zaraz się wkurzę. No co jest? W ogóle... No teraz... W ogóle mi nie skakał, bez sensu. I straciłem trzy życia znowu. O, ale to było wredne. Wredna gra, nie, niedobra, zła. Dobra. Do czterdziestu i kończę, bo... Nie wierzę. No i koniec. Nawet nie mogę spauzować gry. Dobra. Na tym skończę, ponieważ nie wiem, jak to się stało, ale nagle przestał mi skakać. To nie jest ani przez myszkę, ani przez laptop, więc na tym zakończę. Bo to było bardzo dziwne, więc yo, yo, elo!